Kiedy się dziwić przestanę, gdy w mym sercu wygaśnie czerwień, swe ostatnie niemądre pytanie niezadane w połowie przerwę, będę znała na wszystko odpowiedź, ubożuchna rozsądkiem maleńkim. Czasem tylko popłaczę sobie łzami ckliwej i głupiej piosenki, by za chwilę wszystko zapomnieć. Kiedy się dziwić przestanę, kiedy się dziwić przestanę, będzie po mnie. Kiedy się dziwić przestanę, zgubię śpiewy podziemnych strumieni. Umrze we mnie co nienazwane, co mi oczy jak róże płomieni. Dni jednakim rytmem pobiegną, znieczulone, rozsądne, żałosne. Tylko życia straszliwe piękno mnie ominie nieśmiałą wiosną. Za daleko jej będzie do mnie. Kiedy się dziwić przestanę, kiedy się dziwić przestanę, będzie po mnie. Kiedy się dziwić przestanę, lżej mi będzie i łatwiej bez tego. Ścichną szczęścia i bóle wyśmiane, bo nie spytam już nigdy dlaczego. Błogi spokój wyrówna mi tętno, gdy się życia nauczę na pamięć. Wiosny czułej bolesne piękno pożyczoną poezją zakłamie. I nic we mnie, i nic koło mnie. Kiedy się dziwić przestanę, kiedy się dziwić przestanę, będzie po mnie. Pewnie zdziwił się tam w niebie Jonasz Kofta, że cały wiersz jego na początku homilii przeczytałem. Ale moje drogie panie, dzisiaj już nie jestem sam, bo jest jeszcze jeden pan, to mogę mówić moi drodzy. Jakoś ogromnie mi współbrzmi ten tekst człowieka, który umarł przedwcześnie. Jonasz Kofta był niezwykłym wrażliwcem, dotykał świata i życia. Wyobrażam to sobie tak, jakby trzymał dwiema dłońmi bez izolacji kabel wysokiego napięcia i tak nim trzepało nieustannie. I wciąż pisał, takie rzeczy właśnie pisał. A dlaczego mi się dzisiaj akurat ten tekst, jego twórczość szalenie lubię? Dlaczego ten akurat tekst mi się tak jakoś mocno dzisiaj uzmysławia? Bo dzisiaj jest o młodych ludziach.
Najpierw to w liturgii święty Stanisław Kostka, i to dlatego pokazywałem, które czytanie, bo tu jest dwa do wyboru. Bardzo mi zależało i upierałem się przy tym tak wewnętrznie, żeby było to pierwsze z Księgi Mądrości, bo ono jest aplikowane właśnie do Stanisława Kostki, który umarł, miał 18 lat. Jak piszą hagiografowie o nim, umarł z tęsknoty za Bogiem. Nie przeżył ciemnej nocy miłości. Tak tęsknił do Boga, że nie dał rady. Po prostu umarł. Tak piszą. I tak było właśnie o nim z Księgi Mądrości. Wcześnie osiągnąwszy doskonałość, przeżył czasów wiele. Wcześnie osiągnąwszy doskonałość. Był to człowiek niezwykłego rozwoju, człowiek, który nieustannie szukał, młodzieniec, 18 lat. On nie spoczął, on nie usiadł na miejscu, on ciągle czegoś szukał. Jemu mało było w Rostkowie, w Polsce, na Mazowszu. On szukał po całym świecie, on poszedł do Rzymu, on chciał być <clears throat> święty, on chciał być zakonnikiem, on chciał być blisko Jezusa, on wszystko dla Niego, wszystko dla Niego. To jeden młody człowiek z dzisiejszej liturgii. A drugi, no to któż? Ewangelia. Sam Jezus Chrystus. Młodszy w tym opisie niż Stanisław Kostka, gdy umierał, bo tu Jezus ma lat 12. Ale Jezusowi nie wystarcza już bycie z mamą, z tatą, przebranym. Nie wystarcza mu bycie wśród znajomych, wśród pielgrzymów. On żyje śpiewem podziemnych strumieni, tak jak tu w poezji było na początku. I dlatego wraca do domu Boga, do domu swego Ojca. Wraca do świątyni, wiedziony najgłębszym pragnieniem swojego serca. Bo jest Bogiem człowiekiem. Dobrze to wyczuwamy. Jako Bóg on nie potrzebował żadnego rozwoju, bo jest pełnią. Bóg zawsze jest pełnią w każdej z osób, bo jest jednym Bogiem w trzech osobach. Ale w tym wymiarze ludzkim On się rozwijał. On miał też ludzką psychikę. On miał też ludzkie emocje. On miał też ludzką miłość, ludzką tęsknotę. On miał też ludzkie pragnienia. Jego zadziwiał świat, który go otaczał. I on ten świat chciał głębiej poznać. A poznawał go poprzez słowo Boga. To dlatego wraca do świątyni, aby tam, siedząc razem z uczonymi w piśmie, czytać Torę, czytać proroków, komentować, interpretować, stawiać pytania.
I szukać odpowiedzi. Moi drodzy, to jest chyba najpiękniejsze, co może spotkać człowieka. Nigdy nie ustać w drodze, to chciałbym bardzo mocno podkreślić na początku. Nigdy nie ustać w drodze. Cały czas pytać, cały czas szukać, cały czas się dziwić, dziwić tym światem. To też moja dziedzina, filozofia, to Arystoteles wielki już mówił, że filozofia w ogóle bierze się ze zdumienia nad światem. Przecież mogło niczego nie być, a jest. A jeszcze jest i jest takie piękne. Jak to się dzieje, że to jest? Jak to się dzieje, że to jest tak cudownie stworzone? Jak to się dzieje, że jest tyle ludzi wspaniałych? Dzisiaj tutaj, w tej świątyni. Jak to się dzieje? Tyle serc, które przychodzą do jednego miejsca. Myślę, drodzy, że to spotkanie i cały ten weekend to jest pójście za swoimi najgłębszymi pragnieniami, poszukiwaniami. To jest cudowne, że w każdej z was jest nieustannie złożony i on nieustannie się odzywa, ten pęd do poznawania, poznawania Boga, poznawania siebie, poznawania świata, do zadziwienia się tą rzeczywistością. Bo jeśli nie, gdyby tego w nas nie było, to dlatego ten początkowy wiersz tak lubię. Jonasz Kofta tu nam napisał też, co się dzieje z człowiekiem, który nie ma w sobie pragnień, albo je wygasił, albo już niczego nie poszukuje. Jego dni jednakim rytmem pobiegną, znieczulone, rozsądne, a co się będę angażował, żałosne. Tylko życia straszliwe piękno go ominie nieśmiałą wiosną. Drogie Panie, to, że tu jesteście, to dlatego, że chcecie, aby nie ominęło was piękno życia. Aby nie ominęło was życie. Bo chcecie być ludźmi pełnymi życia. I to widać, słychać i czuć. Naprawdę. To jest przepiękne. Ja już wczoraj mówiłem, że zadziwiam się, jak to się dzieje, że w jednym miejscu może się zgromadzić tyle osób, tyle ludzi pełnych życia, tyle wspaniałych niewiast. Ale to jest to. Bo wy nie chcecie, aby błogi spokój wyrównał wam tętno. Bo wy nie chcecie, aby się życia nauczyć na pamięć i odcinać go potem już jak kupony od mało szczęśliwego życia.
Wy nie chcecie zakłamać życia pożyczoną poezją, ale chcecie życie przeżyć jak najpiękniej. Chcecie życie czuć. Chcecie dokonywać dobrych wyborów, pójść za tym, co w życiu najpiękniejsze i najcenniejsze. Pójść ostatecznie za prawdą, którą jest Jezus, bo to On jest Bogiem. To On nas tu ostatecznie gromadzi. To On zostawia nawet swoich rodziców <clears throat> i wraca do tej świątyni, bo tam jest Jego miejsce. On czuje, że tam musi być, bo On właśnie do tej okazji się przygotowywał. Jak już posłuchiwałem trochę panią Helenę, że do każdej okazji trzeba się przygotować. Piękne słowa i bardzo prawdziwe. Żeby gdy przyjdzie okazja, nie było tak, że nie wiem, jak z niej skorzystać. Piękna okazja. Żeby nie było tak, że wzruszę ramionami, machnę rękami, powiem, nie, to chyba nie dla mnie. Może to i ładne jest, ale to nie dla mnie. Drogie Panie, jesteście tutaj po to, aby nieustannie się rozwijać, aby nieustannie się zadziwiać światem, aby nieustannie się przygotowywać, by nie ominęła was żadna najpiękniejsza okazja życia. Nawet jeśli będzie ktoś się dziwił, bo już to wczoraj mówiłem, ale dziś powtórzę. Ja wyobrażam sobie, jaką logistykę trzeba zrobić w domu, jak czasem, jakich forteli użyć, żeby tam w domu ktoś się zajął i dziećmi, i domem, i przekonać męża, żeby został, bo ja jadę na weekend kobiet i tak dalej. Przecież to jest to samo, ktoś mógłby powiedzieć w domu, czemuś nam to uczynił. Czemuś mi to uczyniła, zostawiłaś mnie tu na cały weekend samego z dziećmi, gotowaniem, praniem, sprzątaniem i nie wiem jeszcze czym. A wtedy to pragnienie, które jest w waszych sercach, odpowiada, ale czemu się dziwisz? Ja muszę być w tym. I to nie co pewien czas, ale zawsze. To, że teraz się spotykamy tu i teraz na tym weekendzie, to już jest apogeum, to już jest event. Ale tak naprawdę ja każdego dnia chcę. Czy nie wiesz, że powinnam być w tym, co należy do mojego Ojca? Tak jak ty zresztą. Do naszego Ojca w niebie. Ja w tym chcę być, bo ja chcę się rozwijać dla siebie, dla ciebie, dla dzieci naszych, dla wszystkich, którzy mnie otaczają.
Aby nie ominęło mnie piękno życia, abym była kobietą pełną życia. Wobec tego coś mnie bardzo ważnego ominie. Owszem, może będę żyć, ale ścichną szczęścia i bóle wyśmiane, bo nie spytam już nigdy dlaczego. Po co pytać? Gdy wszystko staje się oczywiste, to już nikt o nic nie musi pytać. Pamiętam przed laty w seminarium nasz mistrz od kaznodziejstwa mówił, że jak chcesz uśpić słuchaczy już na wejściu, to zacznij tak kazanie. Jest rzeczą oczywistą i nie potrzeba nikomu udowadniać, że grzech jest największym nieszczęściem człowieka. Koniec, wszyscy już są wyłączeni. No bo jeśli jest oczywiste, prawda? No to o co pytać? Jeśli nie trzeba nikomu nic udowadniać, no to po co argumentować? No to już jest wszystko tak oczywiste, że możemy iść spać. No to śpimy. Nie. My nie chcemy przespać życia, o to tu chodzi. My chcemy życie chwycić gołymi łapami, przepraszam, za jego przewód wysokiego napięcia i czuć, jak nami trzęsie. I czuć, że płynie przez nas Boża energia, Ewangelia, Bóg, który przychodzi. Bóg, który przychodzi i mówi: zapraszam cię, pójdź za mną, pójdź za mną. Jezus w wielu miejscach robi coś takiego, że dziwią się wszyscy wokół, pytają. On wprowadza ludzi w kontrowersje, jak chociażby wczorajsza Ewangelia, stąd już czytana, gdzie wraz z nim i 12 uczniami chodziło wiele kobiet. To było nie do pomyślenia w tamtych czasach. Mówiliśmy o tym. A Jezus to robi. Bo Jezusowi zależy na każdym człowieku, który go szuka, który chce się z nim spotkać. I tutaj, drogie panie, zobaczmy, no tak te teksty dzisiejsze wybrzmiewają. Można mieć bardzo niewiele lat, a już rozumieć, o co w życiu chodzi i szukać nieustannie. Tak jak święty Stanisław, do którego aplikowana jest ta Księga Mądrości, że wcześnie osiągnąwszy doskonałość, przeżył czasów wiele. To znaczy już osiągnął mądrość, mądrość. I Jezus, który ma lat 12 i on już tęskni za swoim Ojcem w taki sposób, dorosły, dorastający, dojrzały.
Aby móc być z Nim do końca. Bardzo serdecznie życzę wszystkim tutaj zebranym, czcigodne niewiasty, aby to przebywanie tutaj dało wam wielką radość, wielką radość. Bo bycie wśród ludzi pozytywnych, którzy szukają, autentycznie szukają, szukają prawdy, szukają Boga, szukają sensu, daje siłę, daje siłę. To jest potężna grupa wsparcia, w której jesteśmy. Nic tak nie osłabia, jak spotkanie od samego rana negatywnego człowieka, który już z góry wie, że nic się nie uda, że wszystko jest bez sensu, nawet nie ma właściwie co wstawać ani wyjść z domu, bo i tak przecież to na nic. Nie. Wy chcecie żyć pełnią życia, pełnią życia. Zakończę też Jonaszem Koftą, ale innym wierszem. Aby jeszcze mocniej ukazać, bo on to czuł bardzo mocno, co się dzieje z człowiekiem, w którym zamierają pragnienia. To może przypadek, że znów się widzimy. Patrzymy na siebie w spokojnej udręce. Wspomnienia spłowiały przez lata i zimy. Dziś tylko się znamy, nic więcej. Uśmiechasz się dziwnie, inaczej niż wtedy, gdy było do siebie nam bliżej niż blisko. To było niedawno, a mówi się kiedyś. Dziś tylko się znamy. To wszystko. Dzielimy złą ciszę obcymi słowami. Ty serce masz chłodne i zimne masz ręce. Za chwilę pójdziemy innymi drogami, bo tylko się znamy, nic więcej. Aż się człowiekowi zimno robi po plecach, jak to czyta. Ale to pokazuje człowieka, który przestał się rozwijać, przestał szukać. Można w małżeństwie przestać się rozwijać i po pewnym czasie obudzić się obok obcego człowieka. Patrzę, a to mój mąż. Można się nie rozwijać i po pewnym czasie w zakonie być zgorzkniałym, starym zakonnikiem, którego ulubionym zajęciem jest siedzieć w fotelu i mieć za złe. Wszystkim. Kto się nawinie. Można, no właśnie, można wstawić tu swoje doświadczenie życia. Ktoś, kto się nie rozwija i już przegrał. Już serce ma chłodne i zimne ma ręce. Już tylko się znamy, nic więcej.
Raz jeszcze bardzo serdecznie życzę wszystkim, aby te słowa nie sprawdziły się nigdy w waszym, naszym życiu. Żebyśmy nieustannie poszukiwali, tak jak święty Stanisław. Abyśmy nieustannie pragnęli, tak jak Jezus, spotkania z Ojcem. Aby nigdy nie ustały w nas najświętsze pragnienia. Bo jeśli dziwić się przestanę, będzie po mnie. A nie chcę tego. Amen.